Musimy pamiętać o sile ofensywnej PSV, ale pamiętajmy też o tym, że ta drużyna na wyjeździe, chociaż w tym sezonie również potrafiła i 8 bramek strzelić w meczu ligowym na wyjeździe, to jednak w tej lidze europejskiej, grając czy w Bukareszcie, czy w Tel Avivie, już te walory ofensywne nie były aż tak bardzo widoczne. Na to liczę jutro. Liczę jutro na ogromną determinację ze strony zawodników Legii, na to, że niesieni dopingiem tych trybun będą potrafili atakować bardzo agresywnie przeciwnika, szybko odbierać im piłkę i stwarzać z kolei sytuację pod bramką przeciwnika. Także myślę, że musimy nadrabiać na pewno w pewnym sensie wyższe umiejętności techniczne niektórych przynajmniej zawodników z Holandii. Będziemy musieli nadrabiać agresywną grą, taką dużą ruchliwością. Musimy po prostu być głodni zwycięstwa w jutrzejszym meczu. Absolutnie tutaj nie ma mowy o żadnym strachu, o żadnej presji. My po prostu już ten awans mamy zapewniony, także jutro myślę, że zawodnicy zagrają naprawdę z taką dużą swobodą, na to liczę. Grając przed własną publicznością, grając tutaj w Warszawie, nie będziemy zbyt kurczowo trzymać się defensywy, będziemy chcieli zmusić przeciwnika do błędu. W tych meczach, nawet pucharowych, nawet w Lidze Europejskiej strzelamy po kilka bramek, bo i Spartak stracił 2 bramki i HPL 3, w meczach ligowych również ostatnio po 3 bramki tu strzelamy, także liczę na to, że moi piłkarze będą skuteczni tutaj jutro na Łazienkowskiej.